Cześć, witaj w przestrzeni moich kart Tarota i to będzie rozkład pod tytułem, bo tak mi tu karty wskazały, kto o tobie myśli w czasie jazdy samochodem, kiedy jedzie samochodem i co myśli? Kiedy sobie gdzieś tam jedzie, w drodze do pracy, albo z pracy, albo jedzie coś załatwić, albo w sprawach biznesu i sobie jedzie samochodem i sobie o tobie myśli. Kto to jest? Kto o tobie myśli, kiedy jedzie swoim własnym samochodem? Ciekawe jakim. Jaką preferuje markę? Kto to jest? O, kochankowie. Ktoś, kto naprawdę marzy o tobie, pragnie ciebie, bardzo go pociągasz i chce być koło ciebie bardzo, bardzo blisko. I czuję, że jesteście co najmniej bratnie dusze, bardzo bliskie sobie takie osoby. Wasza energia się tak łączy, tak pięknie. A jest wrażenie, że razem, chcecie być razem i to jest po jego i po twojej stronie. Tu jest bliskość między wami. On czuje tą bliskość, tą jedność z tobą i ten ogień do ciebie. Kto o tobie myśli jeszcze? Kto to jest? No to jest taki trochę psotnik. No taki trochę koleś, który może mieć nieco dziwne zamiary w stosunku do ciebie. No, ktoś na pewno bardzo magnetyczny. Spod jego energii, no nie można się wyzwolić. Ten facet bardzo mocno oddziaływuje. Takie ma diabelskie nieco oblicze, taką diabelską moc, czyli bardzo moc, dużo moc. No i tutaj wy jesteście w szponach tej energii, jesteście uzależnieni od siebie, jak dwie krople wody, które nie mogą bez siebie istnieć.
I on po prostu myśli o tobie obsesyjnie i obsesyjnie cię pożąda. I po prostu jesteście połączeni jakąś nierozerwalną nicią <laughs> albo nitką, łańcuchem, energią. No, spod tej energii nie można się wyzwolić. Bo to jest takie bardzo duże pragnienie, bardzo mocny pociąg fizyczny do tej osoby. I on taki do ciebie takie pożądanie bardzo mocne czuje. I to jest taka osoba. Ale ty uważaj na niego, bo on naprawdę bardzo mocno potrafi oddziaływać na ciebie jak gejzer wody, jak wulkan, który może wybuchnąć, a który może wylać tą swoją gorącą lawę i możesz się znaleźć w niebezpieczeństwie. No, jest to człowiek, który kocha pieniądze, kocha posiadać, i to jest amator lodów. Lubi lody albo <laughs> lody. No, lubi lody, bo tutaj jest lód na zdjęciu. No i to jest taki pan, taki sobie niby zwyczajny, ale jednak jego moc oddziaływania jest wielka na ciebie, a ty jesteś pod jego wrażeniem. No, po prostu nie możesz się spod tego jego uroku wyzwolić. Patrzysz na niego z niedowiarą, niedowierzaniem, że on ma taką władzę nad tobą. I kto to jeszcze jest? Cztery kielichy. Ale jest to też człowiek, który tą moc czasami traci, który popada w melancholię, desperację <laughs> życiową, załamuje się emocjonalnie, ale też jak jest taki trochę w dołku, to otwiera sobie butelkę wina i po prostu pije sam do lustra. Albo z jakimś kolegą, <laughs> który jest taki no trochę zdziwiony, bo przecież wie, kim jest ten mężczyzna, jaką on ma siłę i moc, a czasami popada w takie stany odrętwienia.
Po prostu czasami tą moc traci. Coś mu się przypomina, coś, co go dołuje i łatwo go może coś zdołować. On się łatwo czymś może przejąć, na czymś zafokusować i stracić dobry humor. I kto to jeszcze jest? Kto o tobie myśli? Kto to jest? Ale to jest artysta. On realizuje różne emocjonalne projekty, czyli to tą osobą się zainteresuje, to tą. A może po prostu ma dużo zainteresowań, może to jest artysta, malarz. Ale co najmniej jego życie jest bardzo kolorowe. On dodaje sobie barw, robiąc to i tamto. Tak więc jego życie jest naprawdę bardzo, bardzo kolorowe i dość bogate emocjonalnie. Ale on też może ci wykreować jakiś obraz, postawić przed oczami piękny i ty możesz się na ten obraz nabrać, bo on ci się może bardzo spodobać. No i też jest to facet, który czasami traci kontakt z rzeczywistością. Czasami ogarnia go wielki strach, kiedy tak pomyśli o sobie, co robi, co nim kieruje, czego pożąda. Jak się tak przejrzy, gdzieś tam jest nad wodą i przejrzy się dokładnie w wodzie i zobaczy ten swój straszny obraz, kim on czasami jest, to naprawdę się czasami bardzo mocno może wystraszyć, ale sam siebie. No bo on wie, że gdzieś lata na miotle, ma dziwne misje, robi życiowe i te misje czasami są bardzo mocno zwariowane i odleciane. No i nie trzymają się rzeczywistości. Czy on jest taki pomysłowy, ma takie różne idee, o czymś myśli, ale te są bardzo odlotowe, ale jak już coś się sobie pomyśli i wymyśli, to naprawdę tam zaraz wsiada właśnie w to auto i leci jak ta czarownica na miotle i jedzie gdzieś, bo gdzieś go niesie. Gdzieś go te emocje niosą, emocje go rozpierają. I on coś musi tworzyć, on gdzieś musi tą swoją energię wydatkować. No i co jeszcze?
Ale czasami napada go ochota, żeby wyluzować, żeby się oddalić w jak najciemniejsze miejsce w lesie i po prostu rozpalić sobie ognisko i myśleć, w jakim miejscu życiowym jest, na jakim zakręcie, kim on jest, co on robi, co on ma do osiągnięcia. Czy ten mężczyzna czasami ma poważne chwile refleksji w samotności, prawdopodobnie lubi latać po lasach, gdzieś tam, czyli taki globetrotter, lubi być w naturze, gdzieś tam sobie wyjechać, gdzie go nikt nie odnajdzie, ma jakieś takie tajemne, ukryte miejsca, w których on po prostu myśli. Pali ognisko i myśli i szuka odpowiedzi, kim jest, do czego dąży i co jest tą jego misją życiową. Czyli czasami po prostu dojeżdża tym samochodem do jakiegoś miejsca, bo ta miotła tutaj jest koło ogniska, czyli gdzieś tam dotarł w jakieś zaciszne miejsce i tylko sowa na niego się patrzy, czy on odzyska tą sprawczość mentalną, czy on dojdzie do jakiejś mądrości, do jakiejś wiedzy o sobie. I ta sowa się dziwi i ma nadzieję, że ten mężczyzna się po prostu ogarnie. I co, czyli to jest osoba, która o tobie myśli. Ale co on myśli o tobie? To jest najważniejsze. Co on myśli o tobie? Oj, on widzi, że ty czasami chcesz trafić do celu, ale czegoś nie widzisz. Wydaje ci się, że trafisz w dziesiątkę, ale tak naprawdę walisz w jakieś obrzeża tej tarczy. Czasami chcesz trafić w sedno, ale ci się nie udaje. Chcesz wyciągnąć jakiś wniosek też, bo ty to jesteś osobą taką w narożniku. Twoje myślenie jest nieco błędne, on tak widzi. Chcesz się ogarnąć, chcesz coś zrozumieć, podjąć jakąś decyzję, nie wiem, może względem jego albo niego, albo względem siebie. Walisz na ślepo tymi rzutkami do celu, Czasami po prostu jak się zdenerwujesz, to nawet masz jakieś ostrzejsze narzędzie, co masz w ręce, to próbujesz rzucać i trafić w jakiś cel, w jakieś sedno, w jakąś prawdę, ale na ten moment tylko próbujesz i jakichś faktów nie widzisz, po prostu działasz na ślepo. Czyli on ci uważa, że jesteś osobą trochę zaślepioną na pewne fakty, które się dzieją wokół ciebie. Co jeszcze o tobie myśli? No ale widzisz, że w sumie jesteś tak naprawdę poukładaną osobą i czasami robisz coś z mocnym sensem i masz jakiś potencjał i pracujesz w kierunku tego rozwoju swojego potencjału. I już do tej pory masz sukcesy na koncie dość znaczne i twoje zdolności wskazują, że gdzieś tam w jakiejś dziedzinie możesz się bardziej rozwinąć. No i on ci taką widzi osobę z potencjałem, choć na razie jakby nie wiesz, gdzie ten potencjał możesz wykorzystać, gdzie go skierować. Tak ci widzi, tak o tobie myśli. Co jeszcze myśli o tobie? I wydaje mu się, że ty masz coś w życiu, kogoś, może rodzinę. Widzicie, że ty jednak masz rodzinę, która cię wspiera. Albo że jesteś bogata, masz dom, masz majątek, masz psa, masz dzieci, może masz męża. I tak myśli o tobie, że ty to chyba jesteś szczęśliwa, bo ty po prostu masz wszystko. Wszystko. Masz dobre finanse, dobrą sytuację materialną, masz dom i masz rodzinę. I on widzi, że ty masz wsparcie kogoś ważnego w twoim życiu, masz jakiś solidny związek. No tak, tak myśli o tobie. I co dalej? Co on jeszcze o tobie myśli? Ale jemu się wydaje, że tak jakby znał cię z jakiejś przeszłości. A może on coś wspomina, kiedy między wami była jakaś harmonia, jakaś fajna relacja, no coś tam było między wami, co po prostu była jakaś zgoda, jakaś harmonia, jakaś wymiana energii, ale to było w przeszłości i on to po prostu sobie wspomina, że ty byłaś dla niego kimś ważnym. Kimś ważnym i może dalej jesteś kimś ważnym, bo po prostu to uczucie, że jesteś dla niego ważna, jest nadal, jest teraz obecne. I co jeszcze o tobie myśli?
I myśli, że ty czasami to się strasznie, strasznie jesteś taka surowa, jak facet działasz i podejmujesz jakieś bardzo takie racjonalne decyzje i w ogóle trudno tobą rządzić i w ogóle, bo ty jak się na coś uprzesz, to po prostu to robisz i pokazujesz mu czasami, że ty jesteś jak cesarz, że ty masz władzę i ty potrafisz, że ty zarządzisz, co po prostu chcesz. Uważa cię jako osobę władczą, nawet taką z męską energią, bardzo mocną, taką kobietą żelazną, kobietą, która się nie poddaje, która rządzi czymś, czy zarządza może swoim życiem, karierą żelazną ręką, jak facet po prostu. Widzicie jako lidera, osobę może żądną władzy, może osobę z dużym ego. W każdym razie czuje respekt przed tobą. I co jeszcze o tobie myśli? I też widzicie jako osobę solidną życiowo, jako kobietę zorganizowaną, podejmującą racjonalne decyzje, kobieta, która jest gospodynią, która ma karierę, ma ogród, ma zasoby i po prostu mocno stąpa nogami po ziemi, czyli taka uziemiona kobieta. Kobieta, która kocha naturę i być może, że też przechodzi mu przez ten jego <laughs> łeb w czasie jazdy, no przez jego głowę, że może bylibyście świetną parą. Tak jakby widzi cię, że byłabyś dla niego konkretną partnerką. Widzi cię jako partnerkę, nie wiem, potencjalną partnerkę. Ale może też, gdyby nie była taka sytuacja, w jakiej on jest, że on może ma też rodzinę, że może jest ojcem, jakimś takim facetem z władzą i autorytetem. Gdyby nie ta sytuacja, to po prostu stanowilibyście świetną parę. Idealną parę wręcz. No i to myśli o tobie. Więc jaki będzie wynik tego jego myślenia? Wynik, czyli outcome. Wynik tego jego myślenia dla ciebie.
No, on będzie jakby takim twoim kimś bliskim, który czuje, który może kocha, który się tobą interesuje. Jest to taki król kielichów, który na pewno emocjonalnie cię bardzo mocno odczuwa. Obserwuje cię, rozumie cię, współczuje ci, może kocha cię i delektuje się tymi uczuciami dla ciebie. To jest ten wynik. Także on będzie delektował się tymi uczuciami, które ma w swoim sercu dla ciebie. Będzie czasami gdzieś nad wodą, nad jeziorem, oceanem, morzem, jak tam zajedzie tym swoim samochodem. Będzie taki refleksyjny i będzie myślał o tobie, jak on też mocno cię kocha. I co dalej? No, ale to kochanie wymagałoby z jego strony jakiejś decyzji. Pan musiałby się ruszyć z tego przepastnego fotela, wygodnego fotela albo leżaka gdzieś na piasku, na plaży i podjąć decyzję. Podjąć decyzję, co dalej. I on czuje, że tak jakby wszechświat go wzywa, hej, ty, jeżeli ty ją kochasz, ty masz uczucia dla niej, to ty może coś zrób z tym. No i co dalej? Także takie coś mu chodzi po głowie. Czuję takie dzwonki alarmowe, mu tak dzwonią w głowie, że hej, przebudź się, ty ją kochasz, ona jest dla ciebie kimś ważnym. Przebudź się, zrób coś. Zacznij działać. No ale później go znów gdzieś niesie. Ma nowe obszary do zdobycia. Ma znów nowe przedsięwzięcia go pochłaniają, nowe kierunki, nowe destynacje. Tak więc ten facet znowu wsiada w auto i jedzie gdzieś, gdzie niesie go jego pasja, jego ogień, jego energia, gdzie on czuje, że czuje się wyzwany do jakiegoś działania i do zdobywania nowych szczytów.
W górach. Więc jest to mężczyzna akcji, działania, pasji, namiętności. I on po prostu, mając te uczucia do ciebie i wiedząc, że coś tym powinien zrobić, to później jednak zwycięża w nim ten motyw awanturnictwa, to pożądanie przygody, pożądanie pojechania gdzieś w nowe miejsce, zobaczenia czegoś nowego, zmiany miejsca pobytu. Po prostu ten facet lubi gdzieś pojechać, lubi zmienić to swoje miejsce, gdzie po prostu ma tą swoją bazę. Lubi podróżować, nawet za granicę. To jest taki człowiek przygody, żądny przygód, otwarty na nowe rzeczy w jego życiu i on działa impulsywnie i bez zastanowienia i te nowe doświadczenia to po prostu nadają sens jego życiu. I tak właśnie będzie. Tak więc prawdopodobnie gdzieś miniecie się po prostu w drodze. On gdzieś może przejedzie koło twojego obszaru działania, miejsca działania, ale to tylko tak w przelocie, bo on znowu właśnie wsiądzie w to auto i pojedzie gdzieś i nie wiadomo, gdzie go, jak to się mówi, bogi zaniosą, czy drogi zaniosą, <laughs> losy zaniosą, no coś takiego. No i co ty masz z tym wszystkim zrobić? Rada dla ciebie na tego faceta bardzo urokliwego, magnetycznego, takiego, który naprawdę może kobietę, może jej w głowie, jak to się mówi, w głowie, nie wiem, <laughs> w głowie, może cię po prostu trochę tak zdominować tą swoją piękną, magnetyczną energią i ty i możecie, i dlatego ty jesteś w tych dwóch mieczach i ty nie wiesz, gdzie jesteś, co się dzieje z tobą i co w ogóle będzie w następnej minucie czy godzinie. I on cię tak widzi, że on tak tobą kręci, a ty po prostu masz zamknięte oczy i ty po prostu nie widzisz, kim on jest naprawdę. No, rada dla ciebie. Rada dla ciebie.
As kielichów. No jeżeli masz to uczucie do niego, no to bądź w tym uczuciu, delektuj się tą miłością do niego. Ale może bierz to tak troszkę tak radośnie, tak na spokojnie. Niech ten twój kielich emocji będzie pełny. Czyli bierz z tego wszystkiego dobre emocje, dobry vibe dla ciebie. Te emocje, które wypełniają twój kielich emocjonalny. Delektuj się może tym, co on ci tutaj serwuje, tym, co jest pozytywne dla ciebie. No ale ty jesteś właśnie w takim oczekiwaniu, że może tutaj coś będzie więcej, może jakaś romantyczna randka, no w takim jesteś nastroju. I jaka rada dla ciebie? No i gdyby taka czasami okazja się trafiła, żeby podelektować się tym jego wspaniałym towarzystwie, no to skorzystaj. Ale możesz też otworzyć się na kogoś nowego, na nową relację, na nową miłość, która da ci realne szanse na stały związek. A jeszcze wybierzmy jedną kartę. I nie daj sobie pod żadnym pozorem złamać serca temu facetowi. Tak więc bierz go na lekko, bierz go tak rozważnie, nie traktuj go poważnie, żeby on nie złamał ci twojego serca. Uważaj na to, bo taki rycerz buław nie daje żadnych wskazań na stały związek, bo nie wiadomo, gdzie on się przemieści, gdzie go nowa przygoda pociągnie i gdzie on dotrze, oczywiście bez ciebie, sam, a ty możesz tylko zostać ze złamanym sercem, więc może bierz go na lekko, ciesz się tą interakcją z nim, może bierz go trochę żartobliwie, nie daj sobie na pewno złamać serca, bo ten pan ma taki potencjał, więc ty się raczej otwórz na kogoś, kto rzeczywiście będzie cię prawdziwie, mocno kochał i zostanie z tobą i przy tobie na zawsze i będzie to dla ciebie piękny związek i piękna relacja, bo tu jest taki potencjał, nowa miłość i później w efekcie tej nowej miłości piękna, stała relacja. I takiej ci życzę. I bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybuj mój kanał, jeżeli lubisz to, co ja tutaj Pokazuję. Cześć!